Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Arkadiusz Tańcula po gali Prime piętnaście. Witam.
Cześć.
No i na początku pojedynek z Tejkwanem, taki dosyć enigmatyczny, taki no...
Kurwa, w ogóle tlenu nie miałem, stary, tam. Ja czekałem, wiesz, stałem sobie i czekałem, co będzie robił. Na szczęście nie ruszył na mnie, bo jakby na mnie ruszył, to bym pewnie w trzeciej rundzie, czy tam, to pewnie bym, bym dostał, no co ci dużo gadać.
Nie enigmatyczny, anemiczny pojedynek.
A myślę, no nie, nie miałem czasu się przygotować.
No.
Stary, albo przygotowujesz galę i dajesz siebie wszystko, albo walczysz i to jest całkowicie bez sensu. Ja wiedziałem, że brać takie pojedynki to szkoda, e, dla widza bardziej szkoda, bo wiesz, kurde, ja tu tak, wymyślam piosenki, robię wyjścia, ja jestem, kurde, nie żeby się chwalić czy coś, ale ja jestem na każdej rzeczy, jestem normalnie, nie wiem, była odprawa p, całej produkcji, próba, ja jestem, sprawdzam, czy wszystko jest okej, czy, czy wszystko jest tak, jak powinno być.
Ostatni raz, co?
Jestem od rana na nogach, od szóstej na nogach, e, spałem cztery godziny, bo w nocy kurde się dar, e, pewna blondynka, co ma koło mnie pokój, kurde, napieprzała tak całą noc, że szkoda gadać. O piątej tamten, ten, o piątej rano nasz jeden z zawodników, taki e, siwawo-łysy, e, kurde, pokłócił się tam chyba ze swoją dziewczyną, darli p*** na cały hotel, ten hotel ma chyba ściany z dykty.
W hotelu to w ogóle tam było. No.
Człowieku, to co się działo, to po prostu dramat. Wiadomo, że to zaraz takie wymówki czy coś tam opowiada, ale nie, no serio.
Jestem w stanie to zrozumieć, bo rano napiszczało z samego rana disco polo.
Ja to, ja to tak przychodzę, błagam, ja potrzebuję się przespać, a tu musisz walczyć sobie, kurde. Jeszcze, a to jeszcze nic, bo oczywiście afery, oczywiście dramy, przecież oczywiście tu Dalton, e, on nie będzie e, tych tejpów, bo on bez tejpów, bo on jest kur... Bushido, chłopie, żyje zasadą Bushido wojownika, ja mówię, kur... byś żył e, kodeksem Bushido, to byś w życiu nie wziął walki trzech na jednego. Też, tam są takie...
On chyba wkurzony po tej walce, bo nawet tu nie przyszedł do Mediarumu.
No to, to jest nasz Dalton właśnie, gwiazda nasza największa, uwielbiam go po prostu. Jemu trzeba za, na każdym kroku powtarzać, wiesz co, bo on jest niedowartościowany strasznie i jak do niego pójdziesz, on nie chciał się, on nie chciał się, wiesz, obwinąć rękę. Ja mówię, Dalton, jesteś naszą największą gwiazdą, stary, nie musisz gwiazdorzyć, tu wszyscy wiedzą, że robisz największe zasięgi, proszę cię, zrób jak trzeba. Dobra, idę, idę. Tak trzeba mieć do niego podejście, on po prostu e, jest niedowartościowany i szuka tego, wiesz, pochwały wszędzie. Jemu trzeba pochwalić, taka manipulacja na Daltonie, pochwalić go trzeba i, i wtedy, wtedy robię. Pewnie jakbym do niego podszedł, bym powiedział, że przyszedł na wywiady, Dalton, jesteś najważniejszy, musisz tu być, to by przyszedł. Z nim trzeba umieć gadać po prostu, no.
No chyba trzeba umieć. Wrócę jeszcze na chwilę do twojej, twojego pojedynku z Tejkwanem, a raczej do zakończenia i tego, co się stało po, czyli tam wjazd Filipka. Zagotowałeś się bardzo po tym, co się wydarzyło.
Nie, bo tak się na mnie patrzy człowieku, wiesz co, widzisz, wiesz co on robi, co on na Twitterze zaczepia, e, na mnie szalonego e, i ja go tylko zobaczyłem, w ogóle ja myślałem, żeby jakbym miał więcej tlenu, to ja bym to zrobił w ogóle między rundami, bym go tam zaatakował, ale, ale niestety.
No, tam chyba się nie zmęczyłeś zbytnio na tej walce, co? No była taka średnia ta walka z Tejkwanem.
Nie, no nie, ja wiesz, to było tak na wstecznym, ja czekałem na niego po prostu cały czas, bo ja nie miałem tlenu, więc czekałem na niego i to było na, na tryb, to był tryb oszczędny włączony, nie miałem, co ja miałem robić, jak ja nie miałem tlenu, ja to robię człowieku robotę, wiesz, inną.
Taka, taka no odpierdziel. Nie no, ja wiem, no ale to widzisz, to masz nauczkę, że ostatni raz coś takiego.
Ja bardzo bym chciał, ja bym chciał, wiesz co, z kimś większym, z kimś, kto, nie wiem, z takim, o właśnie, Popek, teraz mamy Popka, może z Popkiem o tą kiedy wreszcie zawalczymy, mógłbym sobie przypakować.
A...
Bo to było spoko, kietę ma na ręce, już dzisiaj go złapałem, bo poszedł już, bo człowiek przyszedł, nie wiesz, Arek, no coś tam mamy ze sobą, no ale będziemy to razem teraz rozmawiać.
No ale...
Ja mówię, stary, no spoko, ale kietę mi dalej wisisz, więc trzeba to jakoś rozwiązać, nie?
No ale ten Filipek cię zaczepił i co, tak go zostawisz? Bez walki?
E, wiesz co, no bo Filipek jest u konkurencji podpisany, więc to nie jest tak łatwo. Będzie trzeba po prostu z konkurencją porozmawiać, no i go wypożyczyć do nas pewnie na kwiecie. Nie, no to to jest taka walka, która naprawdę, gdzie, gdzie tam jeszcze bym, je, mam ten ogień w oku, żeby mu w...
A wypożyczenie do Fame bierzesz pod uwagę, czy nie?
po prostu. Moje to tak, my mamy dobre.
Bo wtedy się nie zajmujesz w ogóle Prime'em, bo tutaj jak zawalczysz, to znowu się będziesz zajmował galą, no.
Znaczy, aha.
A tam to sobie idziesz, zawalczysz i tyle.
W sumie to masz rację, to było...
A tam idziesz jako zawodnik, a tu jesteś włodarz.
W sumie masz rację, no.
A potrzebna ci tu taka walka anemiczna znowu na gali? Jak ci się nie... No nie oszukujmy się, no byłeś do głową gdzieś indziej.
Masz rację, no tak. Stary, wiesz o co chodzi? W ogóle pierwszy raz coś takiego miałem, że ja dopiero poczułem, że wychodzę do walki na rozgrzewce.
Jak ty, stary, jeszcze studio miałeś rano. Boże, rano, przed galą, nie? Wiesz, już tam zawodnicy się rozgrzewają.
Ja tam leję, analizuję liczby, zasięgi, rozkminiamy, rozkminiamy jakieś scenariusze, że z Natalią tutaj, tu pani od strojów, coś tam trzeba zadzwonić. Stary, to jest po, nie wiem, sto sześćdziesiąt połączeń, wiesz, przed walkami, między, między walkami, cały czas ktoś coś ode mnie chce. W ogóle wiesz, czym jest pro problem? No nie wiem, czy to jest problem, ale ja na przykład jestem, że ja każdego wysłucham. I ci zawodnicy, większość zawsze do, dzwoni do mnie najpierw z każdą pierdołą. I ja dopiero, słuchaj, z tym to zadzwoń do Patrycji, z tym zadzwoń do Kasi. Ale każdy dzwoni do mnie, bo wiesz, bo ja jestem taki flajtowy, nie? Z każdym lubię pogadać.
No jesteś lajtowy, bardzo.
No, ale już powoli mnie to wkurza, bo każdy dzwonią z takimi pierdołami, stary, że to się po prostu nie da. Wczoraj o pierwszej trzydzieści ktoś do mnie dzwonił, nie wiem, kurwa, ja mówię...
Wczoraj była mocna noc. Dobra, słuchaj, przechodzimy do najważniejszych walk, które się dzisiaj wydarzyły.
To Jarząbek akurat dzwoni.
Jak ocenisz występ Murana i to, co zrobił Dalton na koniec? Czy uważasz to, że to był faul? Bo my tutaj w Mediarumie no nie do końca byliśmy tacy przekonani, że to jest faul, który może skutkować dyskwalifikacją i końcem walki.
Słuchaj, olbrzymi szacunek dla Murana w ogóle za to trzeba oddać, jednak przeszac- przeszacowałem chłopaków.
To trzeba oddać, oczywiście.
Myślałem, że będą bardziej anemiczni. Mario za poważnie podszedł do tej walki. Yy, I kurde, dobrze jednak, że miał te duże rękawice, powinien mieć jeszcze większe.
Dobrze, że miał chociaż te duże rękawice.
Bez kitu. Yy, kurde, ja myślałem, że bo Jacek powinien wjechać najpierw, wampirka, łup, łup, dwa strzały i by było po wampirku. Potem powinien, nie wiem, tamtych sobie zostawić. Dalton, Dalton w niektórych momentach, a pierdolę, ja nie mam, tu nie zmieszczę się w ogóle, wiesz.
Nie no, powiedzmy sobie szczerze, Arek, to było za mocne, za duże wyzwanie. No, za duże wyzwanie.
Za, za duże wyzwanie. Nie wiem, nie wiem, ja, ja nie doceniłem ich i przeceniłem może Jacka trochę. Kurde, rzeczywiście no olejnik może byłby lepszy, nie? Dalton jak mu za tam raz też, nie?
No, a tam Dalton w ogóle, on wiesz, tak było, że uczestniczył w walce, zadał cios i...
Ale jak, ale jak, ale jak przyszedł, to tam kilka mocnych ciosów zadał. Już po jednym to tam, wiesz, zakręciło mu się w głowie.
No i dobra, jak ocenisz ten ostatni cios? No bo mówię, to nie było takie uderzenie w tył głowy, takie intencjonalny.
A kto to, kto to sędziował?
On chciał go uderzyć.
Kto to sędziował? Znowu ten drukoś?
Sędzia Michalak.
<laughs> Żartuję, ale będzie znowu, tak?
Układ, to no tak.
Serio? Ale będzie... Nie, no nie będzie gadanie, bo wygrał, bo wygrał.
Ja zdziwiony w ogóle byłem, ja zdziwiony w ogóle byłem, że sędziował sędzia Michalak ten pojedynek.
Ty, teraz, to wiesz co, teraz trzeba się śmiać. Teraz w drugą stronę. No i co, Jacek, kur... ten drukoś ci wydrukował wygraną, nie?
No.
Teraz co tak robisz? A, no tak, Jacek, wszystko jasne. Ten układ gdański teraz się przestraszył i ci wydrukowali zwycięstwo.
Ale czyli co, można powiedzieć, że no to nie jest koniec Jacka, tak jak ostatnio zapowiadałeś.
Ja mam... Moje serce jest rozdarte, naprawdę, bo człowiek, on, co by nie mówić, on oddaje, on oddaje i oddaje na konferencjach, oddaje w internecie, oddaje politycznie.
Rozdarte. Postać tragiczna, tańcula. No strasznie.
To jest postać znana, naprawdę znana, znają ją wszyscy. Yy, walczy do końca, oddaje serce w walce. Taki karetka go zabrała, nie? Czy w końcu jej nie wziął?
Yy, nie, no jest tutaj przecież wywiady daje Jacek.
On jest tak rozjebany.
Zaraz go zobaczę.
Znowu się zamienił w tego, nie? Jak on się nazywał ten ork? Plugawy...
Azok Plugawy.
Az, Azo, jak?
Azok Plugawy chyba, no.
Azok. Azok plugawy, znów się zamienił w Azoka plugawego. Eee, no ale to jest, ludzie są ukontentowani, ludzie to chcą widzieć, ludzie chcą widzieć, jak on jest z***any. No to jeszcze wygrał, to w ogóle kontrowersja, znów emocje. Eee, kurde, nie wiem, co ja o nim myśleć. Wiesz, najlepsze jest to najlepsze, najgorsze, że oni go, że Bartek, Kamil, Jóźwiak, oni go kurwa uwielbiają, oni go kurwa uwielbiają. I co ja?
A ty też tam coś masz.
A ja go, a ja szczerze gdzieś tam już, nawet go powoli zaczynam darzyć sympatią.
Ryta płakał, jak oglądał <laughs> ten wywiad. Dobra, przechodzimy dalej do kolejnych pojedynków. Yy, zapytam się o Piotrka troszeczkę inaczej, Korczarowskiego. Dzisiaj Szalony wypuścił kolejne głosówki na Piotra Korczarowskiego. Czy ty widziałeś, co yy, Szalony wypuścił i co ty o tym sądzisz?
Znaczy to jest to samo, co... To nie jest to samo, co Jaś Kapela, bo ja do, dzwonię...
Nie, tam są inne jakieś chyba jeszcze.
A jeszcze jakieś inne. Dzwonił do mnie Tomek i mówi, że są takie wiadomości, no i że on, wiesz, my nie wiemy, czy to nie jest jakaś podpucha, czy ktoś tam sprawdza, ktoś mu wysyła i mówi, Arek, jak ja to udostępnię po gali, to będzie, że bronimy, że coś tam był. Nie pod... W ogóle Tomek był mega przeciwnikiem zaproszenia Piotrka na podcast. Ja mówię, kurwa, Piotrek fajny chłopak, kurwa, czemu nie? No, co?
Usunął go już chyba. Pio- yy, Szalony.
Usunął podcast?
No tak, napisał chyba na Twitterze, że usunął to z kanału.
Aha, okej. No to nie, bo, nie, nie, bo ja, nie, nie, bo ja nawet nie wiem, w co tych głosów do końca było jeszcze, serio, bo ja tu się skupiłem, skupiłem się na tym wszystkim, to było dla mnie, stary, to nie wiesz, to jest dla mnie moje dziecko teraz najważniejsza rzecz.
Nie wiedziałeś nawet. Co się... Nie wchodziłeś na internet.
I, i nie wiem, ale ja ufam Tomkowi, jeżeli uważał, że to było dobry ruch, to trzeba tak było zrobić. Bo wiesz, jakby mogło być, ta kobieta, ta dziewczyna, czy tam były dwie, on mówi, że dwie dziewczyny, czy nawet więcej się zgłosiło do niego, więc to pewnie dopiero początek, jak udostępnię jakieś jedne, że e, no dobra, Arek, ja zostałem przed galą, czyli jak ja tego nie udostępnię przed galą, to ktoś ci powie potem, że bronimy go, że, że zrobiliśmy... No mówię, no Tomek, grubo jak uważasz, dla mnie to ja mam to wyjebane. Dla mnie ta walka może spaść, to nie jest jakaś turbo nie wiadomo jaka walka e, i tyle. Druga rzecz, ja też tak trochę jak patrzę, wiesz, to są jakieś prywatne wiadomości, e, nie wiem, czy, czy tak można rozliczać kogoś z tego, co tam w prywatnych wiadomościach pisze, żarty jakieś, wiesz, każdy ma jakiś różny, różny humor, nie wiem.
Z tego co słyszałem, to chyba Piotrek właśnie tak mówi o tym, że to były jakieś tam prywatne żarciki między tam drugą osobą. Nie wiem, jakie wy tam będziecie mieli do tego podejście, to jest ciężka sprawa bardzo.
Ja nie... Nie, nie, będziemy pewnie na pewno mieć jakiegoś specjalnego kala w tej sprawie i, i o tym rozmawiać, ale, ale nie wiem, ja nawet nie wiem, jak do tego podejść, bo to wiesz, Kurde, no kto gdzieś tam kiedyś jakiegoś głupiego żartu takiego nie powiedział, niech pierwszy rzuci kamień, ale ja nie wiem, co tam dokładnie jest, więc nie wiem, nie wiem, co ma na myśli.
Ostatnia walka do omówienia, Arab Tazy. Tazy pierwsza przegrana, Arab wygrywa pas. Jak ci się ona podobała?
Bardzo mi się nie podobała ta walka, było niepotrzebny, znaczy no lepsza niż moja, ale było to za dużo tego klinczu niepotrzebnego, no i wiesz, słuchaj, no to by nie mówić, Tazy jest naszą gwiazdą, to, że teraz jest ta porażka, to trochę psuje jakieś moje plany, bo ja czy kogoś lubię, nie lubię, ale ja gdzieś tam już planuję na kilka następnych gal, myślę co dalej.
Średnia. Inaczej to układałeś sobie w głowie?
Inaczej sobie układałem w głowie i wcale nie ujmuję Arabowi, e, tylko po prostu no Arab jest trochę nudny, powoli się odpala, widzisz, ale jest już brat Araba, człowieku, to jest kur... taki zadymiarz.
No, on się odpalił z kilka razy.
Brat Araba, to ja widzę w nim potencjał mega, my już przygotowany mamy kontrakt dla niego.
Na Murana tam się odpala.
To jest, to jest dobry gość, to jest gość, który ja widzę. Ten Arab musi się po prostu od brata trochę nauczyć. Wiesz, to są freak fighty, to nie są kurwa zawo- zawodowe walki, więc tutaj trzeba jednak jeszcze dowieść na tych konferencjach. Ta walka akurat cieszyła się zainteresowaniem, bo wiesz, wyłoniła jednego z lepszych e, freak fighterów, no bo jakby zawsze się mówiło, że e, Tyburski, Tazy, Arab, tak? No to teraz został tylko chyba Tyburski, Arab. A nie, przecież Tyburski przegrał z Arabem. Czyli w sumie tak naprawdę, no w sumie dawno temu, ale w takim wypadku na ten moment, tak jakby na to nie patrzeć, Arab pokonał wszystkich najlepszych naszych zawodników.
To było dawno temu.
Ale wiesz, co mnie najbardziej zaskoczyło w ogóle? To, to o tym musimy powiedzieć. Chuj te wszystkie walki. Kuba Ciesielka.
No, też mnie zaskoczył.
Człowieku, gość na równi z równym.
Ale powiem wam tylko, musicie uważać z tymi walkami, bo naprawdę zabiło to trochę dynamikę gali.
No.
Tak się przedłużyła ta gala, za dużo tego było.
Znaczy nie, za dużo było, tak, za dużo, za dużo było tych, tam to może być jeden taki trójkąt. Nie może być taki trójkąt, to dwa, jeden po drugim, bo przecież to są przechuje, oni by pewnie walczyli chuj ile, nie?
No, no.
Wiesz, gdyby nie te jakieś tam kontuzje i tak dalej, to pewnie by walczyli do rana. I to jest, to jest, dlatego będziemy tylko jedną taką robić teraz.
Ostatnia sprawa jako włodarz, no to muszę się tutaj ciebie spytać. Nie wiem, czy powiesz mi ilość pay-per-view, ale czy jest dobrze, jakieś tam widełki może rzucisz tutaj yy, pay-per-view, liczbę oglądających galę.
Powiem ci. Znaczy ja mam e, ostatni raport, jaki dostałem, to była tam dwudziesta pierwsza godzina, a do dwudziestej trzeciej praktycznie sprzedaję pay-per-view. Tutaj nawet później, bo przecież e, bardzo długo był otwarty.
No strasznie późno, dwudziestej drugiej chyba było coś takiego.
Otwarty był do... Do dwudziestej drugiej był otwarty w ogóle YouTube, więc wiesz, nie mam ostatecznego tego. Wiem, że jest dużo ludzi, którzy miało wykupione K S W, oglądało, a ten raport dostaniemy dopiero około wtorku, środy, bo jeżeli ktoś, kto ma wykupione K S W, obejrzał ponad dwadzieścia pięć minut łącznie naszą transmisję, zalicza się do nas, a tam było ponad sto tysięcy ludzi, więc z tego może naprawdę duży kawałek e, do nas przyszedł i nas oglądał, więc e, pełne, pełne, no i ogólnie jest dobrze, znaczy dobrze było.
Lepiej niż Prime czternaście?
E, no na tamten moment na dwudziestą nie było lepiej niż P M czternaście.
Gorzej, ale dużo gorzej?
Ale to na wiesz, to zaraz, spokojnie, dwa telefony i będę wiedzieć zaraz. Albo nie będę wiedzieć.
No dobra.
Znaczy telefon to ja wolę nie lubić telefonu, ja muszę popatrzeć w oczy, bo oni wtedy widzę, czy mnie kłamie, czy nie.
Ja słyszałem, że tam się, jak się jednego włodarza spyta, jak, po jednym włodarzu widać bardzo, czy jest dobrze.
A właśnie jest tutaj narąbany, czy jeszcze nie?
Nie, chyba nie, chyba nie, nie, nie.
Nie narąbany.
Ale że po nim widać, że czy jest dobrze, czy źle.
Narąbany? Dla mnie? A co to jest? Ale ja autem jeżdżę.
Nie, no to gdzie?
Nie no, gdzie?
Gdzie?
Jak autem to muszę dwa takie wybrać. A Natalce narąbana przecież chyba. Czy nie?
Zaraz tu wszyscy będą. Dobra, tylko żeby się nie powtórzyło to, co się działo wczoraj. Yy, dziękuję bardzo, Arek.
Dzięki, dziękuję. Dziękuję, że kupiliście tą a, transmisję. Jesteście najlepsi.
Dzięki.